W świetle wiary jesteśmy przekonani, że śmierć nie jest końcem, ale przemianą życia. Nie jest ostatecznym rozstaniem z żyjącymi, ale czasową rozłąką, po której wszyscy spotkamy się kiedyś w domu naszego Ojca, jeżeli do końca dni naszych wytrwamy w wierze i miłości. Nasza religia nakazuje nam, abyśmy wznosili krzyże i pomniki, które świadczą o naszej pamięci o tych, którzy w sposób tragiczny od nas odeszli. Przy tym obelisku wspominamy w modlitwie lotnika Stefana Bochanesa i tysiące tych, którzy zginęli podczas Powstania Warszawskiego i w czasie II wojny światowej. Zginęli, abyśmy mogli żyć w wolnej Polsce. Jezu, pozwól im żyć z Tobą w szczęśliwej wieczności. Za tragicznie zginionych, zmarłych w czasie Powstania Warszawskiego, w czasie wojny II światowej odmówmy wspólnie dziesiątek różańca. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Szanowni Państwo, modlitwą nawiązaliśmy do 66. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Ta pamięć jest nam dzisiaj potrzebna, ta pamięć dzisiaj również jest opoką naszej wolności, ta pamięć dzisiaj również wyzwala. Chciałbym bardzo serdecznie powitać na dzisiejszej uroczystości gospodarza tego terenu, pana wójta gminy Żegocina Jerzego Błoniarza. Witam serdecznie. Witam serdecznie przedstawicieli Urzędu Gminy, pana sekretarza gminy i pana wiceprzewodniczącego Rady Gminy. Witam serdecznie księdza proboszcza tutejszej parafii, księdza kanonika Stanisława Szczygła i dziękuję za przewodniczenie modlitwie za zmarłych. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli Stowarzyszenia Przyjaciół Gminy Żegocina imienia Czesława Blajdy. Witam przedstawicieli władz tego stowarzyszenia i przedstawicieli rodzin i rodzinę pana Czesława Blajdy. Witam serdecznie poczty sztandarowe, poczet sztandarowy Straży Pożarnej z panem prezesem i panem komendantem Ochotniczej Straży Pożarnej w Łąkcie Górnej. Witam poczet sztandarowy Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Łąkcie Górnej. Witam serdecznie przedstawicieli Rady Pedagogicznej Zespołu Szkół w Łąkcie imienia Jana Pawła II w Łąkcie Górnej. Witam radnych gminy Żegocina, przedstawicieli Łąkty Górnej oraz wszystkich Państwa mieszkańców Łąkty Górnej, Łąkty Dolnej i Żegociny, wypoczywających również tych właśnie, którzy z Państwa wypoczywają w tym pięknym naszym terenie. Szanowni Państwo, proszę teraz o zabranie głosu przedstawiciela Stowarzyszenia Przyjaciół Gminy Żegocina, z inicjatywy którego to stowarzyszenia corocznie odbywają się te uroczystości.
Szanowni Państwo, 66 lat temu zaczęło się w Warszawie na Żoliborzu. 50 tysięcy powstańców warszawskich stawiło czoła doborowym jednostkom SS oraz doborowych oddziałów armii niemieckiej pod dowództwem generała von dem Bacha po to, aby w 3 lub 4 dniach rozstrzygnąć losy i wyzwolenie Warszawy od okupanta.
Powstanie trwało 63 dni. Było to jedno z najkrwawszych powstań. I nie jest rzeczą właściwą, ani nawet moralną stawiać dzisiaj pytanie, czy to powstanie było potrzebne. Było potrzebne. I dzięki temu, że oni swoją krew przelali, również dzisiaj możemy się cieszyć wolnością. Ja kiedyś powiedziałem też przy jakiejś okazji, już nie pamiętam, że my starsi nie musimy się uczyć patriotyzmu. W nas ten patriotyzm już dość dobrze jest zakorzeniony. Natomiast patriotyzmu uczymy młodych ludzi właśnie poprzez naszą tutaj obecność przy takich uroczystościach jak dzisiejsza. Dlatego wszystkim Państwu dziękuję. Dziękuję również młodzieży bardzo serdecznie. Kończąc, chciałbym jeszcze raz oddać cześć i hołd wszystkim poległym powstańcom Warszawy, jak również cześć wszystkim pilotom, którzy nieśli pomoc walczącej Warszawie i w trakcie niesienia tej pomocy polegli na polskiej ziemi. Cześć ich pamięci. Dziękuję bardzo.
Wybuch powstania w sierpniu 1944 roku jest olbrzymim zagrożeniem dla frontu wschodniego. Niemcy szybko przestają lekceważyć przeciwnika i mobilizują siły, by jak najprędzej spacyfikować Warszawę i przeciwstawić się Sowietom. W Korps Group generał von dem Bacha stale płyną posiłki. Łącznie Powstanie Warszawskie zwalcza około 190 różnego rodzaju oddziałów niemieckich i kolaboracyjnych. Mimo druzgocącej przewagi i taktyki pacyfikowania dzielnicy za dzielnicą, Niemcy zmagają się z powstańcami przez 63 dni, ponosząc spore straty. Nawet Himmler musi przyznać, wraz z przełamaniem polskiego oporu w Warszawie zostało pokonane jedno z najniebezpieczniejszych powstań tej wojny. Po upadku powstania i wypędzeniu warszawiaków Niemcy precyzyjnie realizują rozkaz swego wodza. Wywożą z Warszawy ogromny majątek publiczny i prywatny, po czym systematycznie burzą i wysadzają w powietrze kolejne kwartały ulic. Zamysł Führera uczynienia z lewobrzeżnej Warszawy twierdzy, która pozwoli powstrzymać sowiecki marsz na zachód, wkrótce okazuje się zbyt trudna w realizacji. Festung Warschau udaje się zaminować i częściowo otoczyć pierścieniem bunkrów. Impet ofensywy styczniowej jest jednak tak potężny, że Niemcy wycofują się z miasta.
Opuszczone ruiny Warszawy zajmuje Armia Czerwona i towarzyszące jej oddziały I Armii WP.